I tak nie będą mogli oglądać tylko w Polsce.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie można, tak?
By trzeba było przegrywać.
Ciężko.
Trzeba przegrywać na nasz. A ja właśnie to trzeba mieć to wideo i to wideo.
I wtedy wychodzi tak.
Amerykański. Do amerykańskiego i polski. I na polski odgrywają.
Nie. Jakoś tam, jakoś przegrywają.
Mi się wydaje, że
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech
żyje nam. Kwiaty zrób zdjęcie kwiatów. Niech gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół schośnie. Gwiazda. Lańca ułańska. Jak to było ta reklama?
To chcę jeszcze trochę tego.
Ola, nagraj Karola.
Karol, Karol, tam wejdź w drogę, żeby nie
Wejdź w drogę, Oli.
Chciałam nagrać.
Teraz możemy wam zrobić amerykański napój, nazywa się Screwdriver.
Tak, to jest barman.
A chcesz screwdriver spróbować?
Nie.
To się co jest?
Nie, ale chcemy ten.
Ja wiem, navel, fuzzy navel, ja wiem, co to jest.
Nie wiem, co jest fuzzy navel.
Fuzzy navel to znaczy Kudłaty.
Włochaty.
Czyli kudłaty pępek to my się nauczyliśmy u doktora Sławkina pić. Co roku piliśmy u doktora Sławkina. To było sok pomarańczowy z peach schnaps.
O, jeszcze są babci lody.
I to nawet, wiesz co było nawet... Już masz tego przystojniaka. Potem przyjedzie, następnym razem będzie większy.
Większy?
What is that?
Na pewno te buty, co masz niby dla taty, to na przyszły rok, jak będzie lato, sam raz będą na ciebie, ja myślę.
Proszę.
Te dla taty.
Spróbuj, to jest moje lody bez cukru, bez tego.
Dla taty masz buty te takie z tyłu zapinane, to na pewno na przyszły rok będą na ciebie.
Bez tłuszczu, bez tego.
No chyba masz.
Co znaczy twoje lody? Sam robiłeś?
Jak, gdzie one są?
Tak, mam przepis.
Skąd masz przepis?
Ty masz?
Spróbuj, zobacz.
No.
Ja mam.
Jest lepszy.
Gdzie?
Jak się podoba Karla brzuch?
Strasznie.
Ola.
On nie wie?
Pokaż, pokaż.
Chyba się dowie.
Czy porównujesz się do dobra?
Napnij brzuch, napnij brzuch ładnie.
Nie, mam gruby brzuch.
Gruby brzuch.
Ale jeszcze nie miałem na swoich imieninach nagiego pana.
Twojego Norberta. Jest babcia, babcia, babcia. Ola, babcia, babcia. To babcia, co ty się łysinę robisz w ogóle?
<laughs> Zrób mu! Zrób mu, niech wie.
Pomarańczowy. Dobre?
Niech się nie ogląda.
Syp.
No.
Co to jest?
Moje
Co?
najlepsze lody.
O, to się też tak można wszystko naprzezywać, co Karol robi. Wiśniówka się nie podoba, lody się nie
Wiesz, co to jest? To
To jest
podobają.
jest Nie, to jest najlepszy
ser? Ser?
To jest jogurt z pomarańczowym sokiem.
jogurt z pomarańczowym zamrożonym soczkiem.
Tylko to jest świeże, to jest dobre, ale babcia wsadziła do zamrażarki. To nie informacja. Dobre?
Ciepło. No idziemy oglądać dalej ten film, bo jutro trzeba iść.
Cześć. Czy iść?
Gdzie?
Do pracy.
Gdzie?
No dobra, już będzie.
Dlaczego?
Idź
To co tu będzie przedmiotem
Ola, zrób babci, nie rób kwiatom.
Jakie kwiaty. Babciu, jak tam babci się czuje, że cię jest o rok starsza?
To jest ta moja kawa? Tak się mleko ścięło?
Ja cię coś powiać, tak cicho siedzi.
Nie dobrze, nie się. Idę zobaczyć, czy
Bartosz nawet nie chce już być w tym polu widzenia.
No, dlaczego?
Jak babcia odpowiada na takie reporterskie pytania.
Ale kwaśny ser.
Jak to się pani czuje, jak pierwszy rok pani jest dzień starsza?
To nie jest ser z sokiem pomarańczowym, tylko to jest kwaśny ser.
Ser?
No czy twaróg, znaczy wiesz, twardy. Jogurt to jest kwaśne mleko, teraz się zrobił ser z niego.
Hej!
No, słuchajcie, po tych wszystkich, po tych wszystkich,
No, to co? Musimy skończyć te ser.
No, ja też.
po tych likierach, nie, nie musimy to powiedzieć.
Dlaczego? No ty lubisz jeść.
A ja jutro mogę spróbować.
Czy to jest zemsta jakaś?
Nie chciałabyś tego zjeść? Jak ja dzisiaj jadłem te kurczaki,
Tak, to
Czego zjeść?
to gdybym był w Polsce, bym zjadł całe takie 10 funtów takich kurczaków.
Dlaczego?
No bo tam w Polsce, wiesz, jest...
Bieda.
Się je dobrze. Dobrze się je. Ludzie lubią to.
Właśnie ser.
I ja bym to zjadł. No tutaj, a tutaj w Ameryce.
Ale ponieważ jesteś w Ameryce, to ile zjadłeś?
W Ameryce zjadłem najmniejszy taki połówkę i uważałem, że to tak.
I się cieszysz, tak? On jak idzie na zebranie lekarskie, gdzie przychodzą lekarze, żeby się najeść, to wszyscy mają taki wielki kotlet na cały talerz, a on wtedy zamawia vegetarian, jakieś tam
No spróbuj, nie jest takie złe.
Co?
lasagna.
Ja nie mogę, chcę babcię przez kwiatki zrobić. Ale nie wiem, czy się...
To także rozmawiałem z tą Don o tym. O moich kursach jesiennych.
Nie widać babci.
No bo teraz mam 8 kredytów, to kosztuje 1300 dolarów.
Co to jest? O tam. No nie.
A dzisiaj sobie dołożyłem następne 8 kredytów. Bo tata powiedział, że on był full time.
Goodness. Alright, keep me away from falling down.
Jak dołożyłbym tylko sobie od 8 do 12, to już by się liczyło 12 full time, to
Hi!
Więc jeśli się opłaca coś cokolwiek brać, part-time i wtedy nie będę chyba już mógł być na ubezpieczeniu.
Zaraz spadnę. Może profil z kwiatkami.
Kochanie, jeśli tylko dla ubezpieczenia się uczysz.
Nie, dla ubezpieczenia, a przy okazji bym wziął hiszpański za 5 kredytów, za 3 kredyty fajną logikę, taką filozofię i jeszcze może jakąś fizjologię.
Oh no.
Albo jeszcze jedną
Po polsku się mówi logika, nie logika.
Filozofię, tylko że była zamknięta, to taka dobra.